Cześć kochani, witam Was na kanale Fokusowana w rozdaniu. Jak widzicie, rozdanie, ale e, nie tym razem, tym razem nie ja jestem sponsorem tego rozdania, a Łukasz z marki Chouette Fashion, czyli Łukasz Waszkiewicz, który rusza na nowej platformie ze swoimi e, starymi oraz nowymi projektami, także mam nadzieję, że równie jak ja mocno będziecie trzymali kciuki, żeby mu e, wszystko tam fajnie szło i gruba kasa się lała, e, ale po kolei, po kolei, po kolei. Dzisiaj właśnie w poniedziałek, kiedy oglądacie ten filmik, ruszył sklep i ruszają dwie dodatkowe sprawy. Pierwsza sprawa to jest taka, że macie trzydzieści procent kodu rabatowego na wasze zamówienie. Oczywiście link na dole do strony, do kodu, wszystko Wam na dole pięknie, ładnie wypiszę. Także pierwsza sprawa to jest, że jest kod minus trzydzieści procent. A druga sprawa jest taka, że właśnie Łukasz postanowił Wam rozdać kilka koszulek. Kilka, czyli sześć, bo kilka to raczej dwie. Także sześć koszulek e, mam Wam tutaj do rozdania i jak to wygląda? Pierwsza osoba e, zgarnie trzy koszulki, druga osoba zgarnie dwie koszulki, którą wybierzemy, i ostatnia osoba zgarnie jedną. Także myślę, że każdy będzie e, zadowolony. Także sześć koszulek do wybrania i osoby, które wybierzemy, e, same sobie wybiorą koszulki, modele, rozmiary i tak dalej, i tak dalej. I roz, rozwiązanie będzie następny poniedziałek po zakończeniu. Także przez tydzień trzydzieści procent kodu rabatowego i, trzydzieści, i y, przez tydzień e, rozdanie. I co musicie zrobić, żeby zgarnąć którąś z koszulek? A powiem Wam, że naprawdę koszulki są e, świetnej jakości. Nie wiem, dlaczego się jedną z nich nie brałam, taka ze mnie przyjaciółka. No ale mam nadzieję, że mi to e, wybaczycie, bo tutaj chodzi o, e, o o obraz, tylko o treść. Co Wy musicie zrobić? Po pierwsze, musicie być moim subskrybentem. Na pewno to sprawdzę, czy subskrybujecie. Po drugie, musicie zrobić jedną z dwóch rzeczy. Albo polubić fanpage Łukasza na Facebooku ze Chouette Fashion. Oczywiście zostawiam link na dole, ale wiem, że nie wszyscy mają Facebooka i może ta osoba, która nie ma Facebooka, chce wziąć udział w rozdaniu, ma Instagram i musi polubić profil, zaobserwować profil na Instagramie. Oczywiście linki są wszystkie na dole. I jak bym chciała, jakbym prosiła, żeby wyglądał komentarz osoby zgłaszającej się. Proszę, żeby tutaj były tylko komentarze ludzi, którzy po prostu chcą wziąć udział w rozdaniu. Nie musicie lajkować tego filmiku ani nic. Po prostu napiszcie, czy obserwujecie na Facebooku, czy obserwujecie na Instagramie oraz wasze imię i pierwszą literę z nazwiska lub login, żebyśmy mogli sprawdzić, bo często jest tak, zauważyłam sama robiąc jakieś rozdanie, że mam problem po prostu z weryfikacją, jakiś komentarz mi się podobał albo rozdanie, nie mogłam później po prostu znaleźć tej osoby i tak dalej. Także napiszcie mi właśnie, pod jakim nickiem lub imię i pierwszej litera nazwiska obserwujecie profile Łukasza, lub jeden, jeden z dwóch profili, oczywiście mo-, po, możecie polubić dwa, albo może już to robicie, także też spoko. I chcielibyśmy Was poprosić o napisanie jakiegoś kreatywnego komentarza, dlaczego byście chcieli właśnie zgarnąć koszulki. Po prostu może to być komentarz o dowolnej treści, o dowolnej długości, także zostawiam Wam po prostu tutaj Pole do popisu, nie musicie nic rysować, nigdzie chodzić, nic wycinać, e, kombinować, po prostu napiszcie, e, napiszcie komentarz i właśnie wybierzemy trzy osoby, które takie koszulki dostaną. Ruszyły też nowe wzory, e, jest ich kilka, także na pewno każda z Was znajdzie coś dla siebie. Są też e, takie rozmiary oversize, które ja najbardziej, <laughs> najbardziej lubię, w których się najlepiej czuję. Także serdecznie Was zachęcam do wzięcia udziału w rozdaniu. Za chwilę zobaczycie taki pokaz slajdów, jak to mówię tutaj na YouTubie, jakie są właśnie te nowe wzory i tak dalej. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, bo no to jest hojnością, myślę, chęć rozdania aż sześciu koszulek, bo to naprawdę sporo. Mówiłam do Łukasza, że może po prostu trzy osoby, czy coś takiego. Łukasz mówi nie, niech będzie na bogato. To mówię, dobra chłopie, twoje koszulki, yy, twoje rozdanie, ja tu po prostu chcę mu pomóc, chcę go wesprzeć, bo tak się chyba zachowują przyjaciele, tak mi się przynajmniej wydaje. Także mam nadzieję, że zaglądnicie yy, tutaj właśnie na yy, stronę, wszystkie linki, wszystko, wszystko jest na dole w opisie, także nie zapomnijcie o subskrypcji, o polajkowaniu jednego z profili i zapraszam Was do komentowania. Macie, macie tydzień i koszulki wyślemy w każdą część, nieważne gdzie jesteście, gdzie się znajdujecie, także to Was um, nie ogranicza. Także kochani, piszcie, czekam na Wasze komentarze, mam nadzieję, że rozdanie przypadnie Wam do gustu. Oczywiście e, będę Wam o nim przypominać dziś na Instagramie, będę Wam to spamowała, także nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Tyle. Zapraszam do rozdania. Pa, pa.